Witajcie w naszym comiesięcznym zestawieniu zestawów polecanych do e-sportu i tylko do e-sportu. Nowy rok to nowi my, w tym i Smarty, a przede wszystkim nowe zestawy, na które oczywiście czekaliście i zmian było dużo. Przede wszystkim w naszym zestawieniu pojawił się w końcu najnowszy procesor od AMD, AMD Ryzen 7 9800X3D. Będzie też wzmianka o nowym Intelu B580, ale przede wszystkim skupimy się na tych tańszych zestawach, o które najczęściej pytacie i na tym, co w nich można ulepszyć. Także zaczynamy. W naszym najtańszym zestawie, który co miesiąc polecamy w zasadzie bez większych zmian, no co wynika z tego, że w najtańszych podzespołach ostatnio niewiele się zmieniło, no właśnie zmian dużych nie ma, również tym razem. Oczywiście zmiany będą kosmetyczne i mogą występować również od momentu, kiedy ten film publikujemy, do momentu, kiedy na przykład wejdziecie sobie w link, który jest pod filmem w opisie, ponieważ no zawsze tą ofertę staramy się dostarczyć jak najbardziej optymalną na dany moment, także te rzeczy mogą się troszeczkę rotować, ale nigdy nie będą to zmiany, które wpłyną na tą wydajność, o której za chwileczkę będziemy rozmawiać. A teraz już do rzeczy. Jak zwykle jest to Ryzen 5600, znaczy od paru miesięcy ten procesor konkretnie polecamy, jako że przejście na tańszego Intela i trójeczkę 12 albo 13 generacji zwyczajnie nie opłaca się, ponieważ wychodzi cenowo podobnie, a jednak wydajność jest troszeczkę gorsza. Mamy też bardzo szybkie o przepustowości 3600 megatransferów DDR4, 16 GB, oczywiście w dwóch kościach. No i to, co jest w tym przypadku najważniejsze, czyli Radeon RX 6600. Karta z 8 GB, no i dostarczająca dosyć dużą wydajność w tym niskim segmencie, jako właśnie taki level podstawowy, żeby w ogóle wejść do świata e-gamingu, czyli no kompetytywnej rozgrywki online. Pozostałe podzespoły to jest płyta główna, zasilacz, obudowa, chłodzenie. No tutaj jakby nie są szczególnie istotne, ale też zostały dobrane tak, aby stanowić razem z resztą tych podzespołów taki właśnie kompletny, optymalny zestaw. 400W zasilacz może się wydawać nieco słabym wyborem do takiej konfiguracji, ale wierzcie mi, to naprawdę będzie się dobrze sprawdzać. A jeżeli nie wierzycie, zapraszam na kanał po testach, gdzie dokładnie przetestowałem właśnie różne zasilacze w różnych konfiguracjach. I jeszcze mała dygresja w kwestii chłodzenia. Tutaj oczywiście mogło pozostać fabryczne dostarczane przez AMD, no ale w tym przypadku kultura pracy chłodzenia, jak i kwestia estetyczna, no bo wiem, że czasami też lubicie, żeby coś w środku komputera się świeciło. No wydaje mi się, że niewskazane jest oszczędzanie aż tak bardzo i te dodatkowe niecałe 90 zł na Spartana od Endorfy to jest całkiem dobry deal. W tym miejscu normalnie przedstawimy Wam już wyniki tego zestawu, właśnie wykonane w najnowszych odsłonach gier, po najnowszych aktualizacjach i przy okazji też w nowych miejscach testowych, ponieważ zgodnie z Waszymi sugestiami zmieniłem miejsce testowe w Fortnite, ponieważ to wcześniej testowane okazało się być zbyt optymistyczne względem realiów rozgrywki. Tutaj też Troszeczkę Smarty mi pomógł i teraz miejscówka w testach miasto portowe, bardzo zatłoczone miejsce i faktycznie tych klatek na sekundę jest tam dużo mniej i jest to miejsce dużo bardziej limitowane przez procesor. Natomiast zanim do tych wyników przejdziemy, chciałbym jeszcze właśnie poruszyć kwestię ulepszenia tego najtańszego zestawu, co w tym najtańszym zestawie można dokupić, jakie są kolejne kroki jego rozbudowy w przyszłości, bo tak, można go rozbudowywać, no i do czego będziemy dążyć właśnie w trakcie jego żywota w naszym posiadaniu. Mając na uwadze, że sam zestaw bazowo kosztuje 2500 zł, no to naturalnym krokiem do przodu byłoby dołożenie 5 stówek. I co za te 5 stówek możemy zrobić? Otóż wymienić kartę graficzną i przejść z Radeona 6600 na GeForce'a RTX 4060. Też 8 GB karta, nieco świeższa, pobierająca mniej energii, dostarczająca więcej wydajności i oferująca pełen pakiet DLSS, który nie tylko występuje w większej ilości gier, ale też częściej działa faktycznie lepiej niż AMD Anti-Lag, który dopiero niedawno na przykład zawitał do Counter-Strike'a. A co gdybyśmy chcieli zbliżyć się jeszcze bardziej do 4000 zł? Dokładamy 600-700 zł do procesora, troszeczkę by trzeba dorzucić jeszcze do chłodzenia, ponieważ mocniejszy procesor oczywiście na tym Spartanie niekoniecznie będzie sobie dobrze radzić. No i możemy jeszcze dorzucić do tego faktycznie montaż i mamy gotową jednostkę za około 4000 zł. I o jakim procesorze mówię? 5700 X3D. Procesor wyposażony w 3D Cache, jest to nieco wolniejsza wersja wcześniej bardzo popularnego 5800 X3D, natomiast kosztująca nadal około 1000 zł. No, dokładamy 6 stówek do chłodzenia, stówka dwie i mamy naprawdę bardzo solidną jednostkę, która jest na poziomie obecnie średniego segmentu w najnowszych procesorach, a mimo wszystko nie trzeba nic więcej inwestować. Także jeżeli już macie taką platformę, z takim na przykład właśnie 5600 Ryzenem i tylko zastanawiacie się, co by w niej zmienić albo na co zmienić, no to dobra wiadomość, nie musicie zmieniać całego komputera, wystarczy wymienić ten procesor. A teraz do wyników i tutaj niestety musicie mi wybaczyć, nie udało mi się na czas nagrań załatwić procesora właśnie, o którym przed chwilą powiedziałem, tego 5700 X3D, także go na wykresach nie będzie. To, co teraz widzicie na ekranie, a co ja mam przed sobą, to porównanie właśnie tego najtańszego zestawu, który polecamy do esportu w dwóch wariantach, z RTX 4060 oraz z RX 6600, czyli co nam konkretnie daje dopłata 500 zł w przypadku tego polecanego zestawu. I jak widzimy, w Valorancie nie daje nam nic, ponieważ ta gra zdecydowanie jest limitowana właśnie przez nasz procesor i zwiększenie wydajności karty graficznej nie przełoży się na wzrost wydajności w samej grze. Również w klatkach minimalnych po prostu całość siedzi na procesorze, przy czym mając do dyspozycji ponad 450 FPS-ów średnio, w zależności oczywiście od mapy, miejsca testowego i tak dalej, no nie narzekałbym na żadnej z tych kart na wydajność, także tutaj bym się nie przejmował. Dalej mamy Counter-Strike'a, tutaj ewidentnie Nvidia prowadzi, mamy kolosalny wzrost rzędu 30% wydajności względem właśnie tańszego Radeona i faktycznie widać, że tutaj już wykorzystamy potencjał nawet bardzo szybkich 360 Hz monitorów, grając oczywiście w niskiej rozdzielczości Full HD oraz na niskich ustawieniach, no, z jedynym wyjątkiem takim, że nie stosowałem tutaj FSR, ponieważ no, w tej grze w Full HD nie wygląda to zbyt dobrze. Następnie mamy Fortnite'a, ponownie Nvidia wychodzi na nieco mniejsze, ale jednak prowadzenie, zwłaszcza w niskim framerate. Tutaj jakby Radeony, zwłaszcza tej starszej generacji, ewidentnie troszkę gorzej sobie radzą z takimi mikroprzecięciami. No i tutaj właśnie przesiadka na GeForce'a, zwłaszcza że tu możemy jeszcze dodatkowo aktywować DLSS, który dodatkowo by nam podniósł jeszcze tą wydajność, jest po prostu dobrym wyborem i czuć, że tą dopłatę, którą stosujemy. Najgorzej sytuacja, przynajmniej dla GeForce'a, wygląda w przypadku Call of Duty Modern Warfare, które testowałem oczywiście w Warzone, czyli w trybie Battle Royale. W tym przypadku okazuje się, że GeForce jest po prostu słabszą kartą. I to nie jest nic nowego, nie od dziś tak naprawdę wiadomo, że akurat Call of Duty zdecydowanie bardziej lubi się z Radeonami, a po ostatniej aktualizacji, czyli Black Ops 6, ogólnie wydajność w tej grze drastycznie spadła. Nie mam pojęcia, z czego to wynika, ale na wszystkich konfiguracjach, które testowałem, praktycznie mamy dwukrotnie mniejszą ilość FPS-ów. Nawet na tych najniższych ustawieniach jest naprawdę ciężko, żeby określić to jako grywalny framerate, no bo nie oszukujmy się, mając 75, 60, 75 FPS-ów, ciężko nazywać to kompetytywnymi warunkami do gry. Także wydaje mi się, że tutaj coś musi się poprawić po stronie gry i być może wtedy też różnice będą większe pomiędzy kartami. Natomiast to generalnie zamyka temat naszych testów i jestem ciekaw, co Smarty przygotowałeś w kwestii peryferiów polecanych do takiego taniego zestawu.
Dzisiaj wyjątkowo z domowego studia przechodzimy do peryferiów i zaczynamy od myszki. Jeżeli chodzi o myszkę, jest to Endorfy Live Plus Wireless, stosunkowo nowy produkt ze stajni Endorfy z bardzo dobrym sensorem PAW 3395. Myszka za około 250 zł, która przychodzi do nas razem ze stacją dokującą do ładowania, ale zaznaczam, że jest to myszka troszeczkę większych rozmiarów, więc warto byłoby ją wcześniej przetestować w sklepie. Natomiast jeżeli chodzi o klawiaturę, mamy tutaj do czynienia z Krux Atax 65% na switchach Otemu Red. To budżetowy mechanik za około 190 zł, ale dobrze się spisujący i często przez Was polecany. Jeżeli chodzi o słuchawki, tutaj niezmiennie od kilku miesięcy Krux Clubs Wireless to naprawdę słuchawki, które świetnie grają, mają bardzo dobry mikrofon i kosztują niecałe 200 zł. Tutaj naprawdę bardzo duża polecajka, no i dodatkowo są bezprzewodowe.
Jeżeli chodzi o monitor, ponieważ to pewnie Was będzie bardziej interesować, jaki monitor właśnie wybrać do takiego najtańszego zestawu e-sportowego, no to tutaj dobra wiadomość, ponownie te monitory strasznie ostatnio potaniały, dlatego też polecam w tym przypadku Samsung Odyssey G4. Tam nazwa jest dużo dłuższa, jak widzicie ją w tej chwili na ekranie, ale nie będę ryzykował odtworzenia jej z pamięci. Także monitor, który ma 25 cali, czyli nieco więcej zyskujemy tego rozmiaru, ale jeszcze nie wkraczamy w te niekomfortowe rozmiary, które są już za duże do właśnie ogarniania wzrokiem całego ekranu jednocześnie, co jest istotne w e-sporcie. A mamy tutaj też 240 Hz odświeżania na panelu IPS z całkiem przyzwoitym czasem reakcji, niskim podlagiem, co też w Samsungach jest w zasadzie normą. Także bardzo fajny pakiet całościowy i to za niespełna 800 zł. A na promkach da się go dostać też za 750 zł. Zresztą w tej chwili widzę, że w komputroniku właśnie jest za 750 zł bez złotóweczki. Bardzo, ale to bardzo fajna propozycja. I jeszcze pozostała mi do omówienia jedna kwestia, o którą często pytacie i która jakby naturalnie nasuwa się na usta. Intel Arc B580. Dlaczego go nie ma w naszym zestawieniu? Sprawa jest prosta, ta karta po prostu nie za bardzo sprawdza się w grach e-sportowych, gdzie tych klatek chcemy mieć jak najwięcej na niskich ustawieniach. Testowałem to już ostatnim czasem właśnie na premierę tej karty i wyniki za cóż są jakie są. Ta karta bardzo dobrze radzi sobie w wysokich ustawieniach graficznych z ray tracingiem albo w wysokich rozdzielczościach, w szczególności właśnie w QHD, za sprawą tych 12 GB VRAM, które posiada. Ale jeżeli mówimy o graniu w Full HD, w niskich ustawieniach, gdzie właśnie problemem zaczyna być obciążenie, jakie nakłada sterownik na procesor w naszym systemie, no to tutaj właśnie Intel Arc zaczyna wypadać blado i nie jest w stanie generować aż takiej ilości, tak dużej ilości FPS-ów, jak robią to karty od AMD czy od Nvidia tym bardziej. Dlatego też właśnie ani w tym najtańszym, ani w tych opcjach rozbudowy tego zestawu najtańszego tej karty Wam po prostu nie polecimy, ona się do esportu zwyczajnie nie nadaje. Pozostał nam do omówienia ostatni, najdroższy zestaw jaki w tym roku, a w zasadzie to na nowy rok polecimy. Mowa oczywiście o Ryzenie 7 9800 X3D i mam nadzieję, że w momencie, kiedy te słowa słuchacie, czyli na początku stycznia, jest już zdecydowanie lepiej i procesor da się normalnie kupić. W każdym razie wokół niego właśnie zbudowaliśmy taki zestaw topowy do e-sportu, czyli co można złożyć, aby jeszcze nie przepłacać, a już uzyskać maksymalną wydajność właśnie w tych kompetytywnych grach online. Sam procesor, jak wiecie, testowałem już na premierę i nie potrzeba do niego zbyt mocnego chłodzenia, dlatego też w zestawie widzicie Fortisa, który w zupełności ten procesor ogarnia, mimo że wydziela on generalnie nieco więcej ciepła niż jego poprzednik, nadal nie wymaga jakoś szczególnie mocnego chłodzenia, w szczególności chłodzenia IO. Jeżeli chodzi o resztę podzespołów, mamy oczywiście standardowe w tym zastosowaniu 6400 megatransferów, 32 GB DDR5 oraz dosyć taniego Gigabyte'a B650 Eagle AX, czyli z Wi-Fi 6, co też może się przydać. Jeżeli zastanawiacie się, czy tak tania płyta główna zadziała z tak szybkimi pamięciami i z tak szybkim procesorem oczywiście, to podpowiem tak, sprawdziłem to i działa naprawdę dobrze. Do tak wydajnej platformy oczywiście musiałem dobrać odpowiednio wydajną kartę graficzną, no i tutaj wybór na początku dosyć naturalnie padł na RTX 4070 Ti Super, czyli tegoroczny, no dla Was zeszłoroczny model, wyposażony w 16 GB pamięci graficznej o bardzo wysokiej wydajności właśnie w zastosowaniach takich jak gry sportowe. A przynajmniej na tyle wysokiej, aby w pełni wykorzystać potencjał tego właśnie procesora w niskich ustawieniach. Ale zaznaczę tutaj, że nie w niskiej rozdzielczości. Założyłem, że skoro wydajemy aż tyle na samą platformę, no to nie będziemy grali na monitorze Full HD, tylko przeskoczymy już na ten naturalnie wyższy poziom, bardziej aktualny, typ monitora, który ma rozdzielczość QHD. Dlatego też testy właśnie w tej rozdzielczości prowadziłem i zaczniemy od Valoranta. Przypominam, że poprzedniej ten tani zestaw był mocno limitowany w okolicach 400 FPS-ów, a tutaj co widzimy? Blisko 900 klatek na sekundę i to niezależnie od właśnie rozdzielczości i ustawień graficznych. No, czyli ponownie limituje nas procesor, tylko że limituje nas znacznie wyżej, bo jest to faktycznie w zasadzie dwukrotnie wydajniejsza jednostka. Podobny wynik, ponad 800 klatek na sekundę, uzyskaliśmy w Full HD na niskich ustawieniach w Counter-Strike'u drugim. Coś, co było dotychczas nie do pomyślenia nawet na najszybszych procesorach poprzedniej generacji, teraz faktycznie jest realne i to czuć w grze. Przy czym zaznaczę tutaj, że jeżeli chodzi o Counter-Strike'a, zdecydowanie lepiej wyjdziecie, jeżeli nie będziecie używać odblokowanego FPS-u, tylko zablokujecie go na wartości, którą dysponuje, jakim odświeżaniem dysponuje wasz monitor, albo na jego dwukrotności, albo ogólnie wielokrotności. Dzięki temu znacznie podniosą Wam się niskie FPS-y i nie będzie takiego odczuwalnego stutteringu podczas gry, który no zdecydowanie jest i widoczny na wykresach, jak i właśnie w samej rozgrywce, w gameplayu, także to warto zrobić, czyli nie odblokowywać FPS-u całkowicie. Oczywiście na potrzeby testów musiałem to zrobić, żeby wykazać, ile realnie procesor jest w stanie dostarczyć tych klatek na sekundę, natomiast już w faktycznej grze lepiej te klatki zablokować. Co jednak ciekawe, gdybyśmy chcieli grać na wysokich, a w zasadzie najwyższych ustawieniach, jakie obecnie oferuje Counter-Strike 2, no to jest już znacznie mniej ciekawie. W QHD taka konfiguracja, o której teraz mówimy, warta, przypominam, ponad 8000 zł, dostarcza niespełna 300 klatek na sekundę. Więcej spodziewałbym się również po Fortnite, o którym w nowej lokalizacji testowej, o której mówiłem na początku, okazało się, że tak potężny procesor i tak jest limitowany do około 500 klatek na sekundę. Gdy przejdziemy do QHD, wyniki są już bardziej limitowane przez kartę graficzną, ale nadal na poziomie ponad 400 klatek na sekundę, w tej, no zaznaczę, faktycznie chyba najbardziej obciążającej lokalizacji, jaką obecnie na obecnej mapie w Fortnite udało mi się zlokalizować. Także ogólnie gra się bardzo przyjemnie, niezależnie od tego, czy używamy DirectX 11 dla stabilniejszych FPS-ów, czy też trybu Performance, który faktycznie no, niewiele tutaj wnosi, poza tym, że obniża nam niski FPS, także przy tak mocnej konfiguracji zdecydowanie nie polecam używać trybu wydajności, tylko od razu DirectX 11. Trzymajmy się tej jedenastki, tak jak to właśnie kiedyś Smarty mi powiedział. Największym rozczarowaniem i zdziwieniem z mojej strony była wydajność tego zestawu w Warzone. I nie wiem, z czego to wynika, testy powtarzałem wielokrotnie na różnych ustawieniach, a i tak ta konfiguracja nie była w stanie przebić 130 klatek na sekundę na niskich <laughs> ustawieniach w rozdzielczości Full HD, co jest absurdem, naprawdę ciężkim absurdem i nie wiem, co zrobili z tym Call of Duty, ale no tak być nie może. I też testowałem to przy okazji na innych kartach, żeby wykluczyć możliwość sterowników czy też samej karty, po prostu coś jest w tej chwili nie tak z tym Call of Duty i na każdej konfiguracji gra się po prostu co najwyżej przeciętnie. Także jeżeli szukacie sprzętu do grania w Call of Duty Warzone 2, no to po prostu najlepiej nie grać w ogóle w tą grę. Jest natomiast jedna rzecz, która podniosła wydajność właśnie w Call of Duty Warzone 2. Oczywiście jest nią Radeon, który, jak już na początku wspominałem, zdecydowanie lepiej radzi sobie konkretnie z tą grą. Nadal nie były to oszałamiające wyniki, bo mówimy około 160-170 klatkach na sekundę, no ale mimo wszystko lepiej. A jaki to Radeon? Otóż 7900 XT. Karta, która w sumie, jak teraz tak patrzę, jest kartą tańszą od naszego ostatnio bardzo drogiego GeForce'a RTX 4070 Ti. Dlatego też w sumie ostatecznie polecę Wam dwa zestawy w tym przypadku, właśnie z GeForce'em, którego testowałem, i z tym Radeonem, który potencjalnie powinien oferować no, niewiele gorszą albo bardzo zbliżoną wydajność w pozostałych grach, ale będzie zdecydowanie lepszym wyborem właśnie do konkretnie Call of Duty.
Jeżeli chodzi o peryferia do nieco droższego zestawu, zaczynamy od myszki oczywiście i mamy tutaj do czynienia z Logitech G Pro X Superlight, myszka z fenomenalnym sensorem, myszka, która jest bardzo lekka, bardzo długo trzyma na baterii, naprawdę świetny produkt w świetnej aktualnie cenie za około 430 zł. Natomiast jeżeli chodzi o klawiaturę, postawiłem tutaj na Razera, Razer Huntsman Mini na czerwonych switchach, czyli tych nieco cichszych ze stajni Razera. Klawiatura, która naprawdę bardzo dobrze będzie się sprawdzać na waszych biurkach, a dodatkowo jest oczywiście kompaktowa, turniejowa, więc zawsze możecie ją wpakować do plecaka i wyjechać gdzieś na lana. No jeżeli chodzi o słuchawki, tutaj musimy się troszeczkę bardziej wykosztować, natomiast jeżeli chcielibyście zaoszczędzić, to zapraszam do poprzedniego odcinka z polecanych zestawów, tam mam nieco tańsze propozycje. Natomiast jeżeli chodzi o ten konkretny zestaw, to tutaj polecałbym Razer Barracuda w wersji Black, słuchawki za około 680 zł, oczywiście bezprzewodowe, z świetną jakością grania, oczywiście wireless, no i oczywiście marka sama w sobie, czyli Razer, coś co będziemy używać na naszych głowach prawdopodobnie przez lata.
No to pozostał nam już tylko monitor, który oczywiście do tak wyśmienitego zestawu nie może być byle jaki i też chciałem tutaj Wam zaproponować coś no, absolutnie z najwyższej półki, co jest najlepszym wyborem, dosłownie wyborem zawodowym, zawodniczym, miałem na myśli tutaj turniejowym. Jest to monitor od Sony M10s, InZone konkretnie, tak się nazywa cała seria i oferuje on naprawdę wszystko, czego może wymagać obecnie zawodnik ze sceny e-sportowej. Mamy 480 Hz, mamy QHD rozdzielczość, mamy 26,5 cala, które, uwaga, możemy zmniejszyć do 24,5 cala, uzyskując czarne ramki dookoła, które są w nocy absolutnie niewidoczne dla naszego ludzkiego oka i grać jeszcze w nieco niższej rozdzielczości, tam jest 1332 piksele wysokości, czyli też wydajność będzie nieco wyższa, a jednak będzie łatwiej ogarnąć całą ramkę wzrokiem. Także monitor absolutny, jeżeli chodzi o esport, a przy okazji też naprawdę wyśmienity, jeżeli chodzi o normalne granie, no bo to jest w sumie OLED, także poza tym natychmiastowym czasem reakcji i niskim podlagiem mamy też super kolory i bardzo, no, bardzo idealny po prostu kontrast, także monitor po prostu w każdym zastosowaniu wygląda niesamowicie pięknie i Po prostu warto go polecić, z jednym tylko zastrzeżeniem, no jest on drogi. Gdybyście chcieli coś tańszego, no to mamy polecane w poprzednich odcinkach i ogólnie często przewijające się na naszym kanale monitory QD OLEDowe z odświeżaniem 360 Hz, co nadal do esportu w przypadku paneli organicznych, czyli z tym natychmiastowym czasem reakcji, jest wyśmienitym wyborem. No a kosztują one od 3 do 3,5 tysiąca złotych, także nieco taniej. I myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć. I ja chciałbym jeszcze z mojej strony, no i oczywiście ze strony Smartiego, życzyć Wam wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. Niech Wam służy i może niech ten sprzęt, który być może na podstawie naszych poleceń zakupicie, też Wam służy. Także z mojej strony to dzisiaj wszystko, z jego strony też i widzimy się za miesiąc. Cześć!